Czekam, muszę nowe konto w LoLu założyć. Poczekajcie sekundę, dobra?
Dobra, poczekamy.
Dobra.
Dobrze, Dawidzie, że wbiłeś na mojego Discorda. To ja, boss pabianickiej mafii. Wszystko idzie zgodnie z planem. Zaciągnąłem cię na swojego Discorda, Dawidownia, i odciągnę cię od swojego ojca Richarda. Następnie będę mógł go porwać i ukatrupić. W lesie. Tak jak powiedziałem, zostanie on zabity. Ponieważ wszedłeś na Discorda Dawidownia, który jest moim Discordem. Discordem bossa pabianickiej mafii. W momencie, gdy będziesz zajęty rozmową z nami, porywamy ci ojca. Pod żadnym pozorem nie wychodź z tego Discorda. Musisz być czymś zajęty. Jesteś zbyt głupi, żeby ocalić swojego ojca. To ja, boss pabianickiej mafii.
Kewi. 2 złote. Dlaczego robisz streamy w łazience?
To nie są streamodzięce! Ciulu jebany.